Kochani, dotarliśmy do, do Kordoby.
Kordo.
Ewunia oczywiście pierwsze co? Obiadek robi.
Trzeba zrobić zupkę, żeby było na dwa dni.
A jechaliśmy, jechaliśmy, widzieli
Bo jutro Sewilla. A będziecie widzieć, jak jechaliśmy, jaką drogą.
po takich wertepach. Drogi. Y...
Środek niczego, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Jedziemy tak już dziesięć minut i nie ma kompletnie. Ja myślałem, że to wjechaliśmy na tą pustynię andaluzyjską.
Nie wiem. Jedna droga i wokół pola.
Tak.
Uważaj na te dziurska.
Ogromne połacie.
No po prostu nie wiem, kiedy my wyjedziemy stąd.
Ale y, tam widzę nitkę drogi, którą mamy jechać.
Co? No to, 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 to ja też to widzę, ale <clears throat>
A do Kordoby jest trzydzieści sześć minut. Przez takie pustkowia, że ja sobie myślę, moja czarna myśl.
to było niby jedenaście kilometrów,
jedenaście, a może więcej, no takimi serpe...
ale to jechaliśmy z ile?
No, godzinę? Może mniej, czterdzieści minut.
Mniej, mniej, mniej. Masakra. Nic dookoła.
Nic, kompletnie.
Nic.
I ja, i ja po prostu czarny scenariusz.
A ja robię zupę taką, co przysługuje.
Boże, jakby się teraz tak Jumpy wypiął na nas, to nawet bym na nogach nie doszedł do kogoś bliskiego, ponieważ a nic, nic kompletnie.
Nie wolno tak myśleć. Nic nie było. Tam były pola przecież. Super po prostu. Kolejna atrakcja w naszym wieku.
Kolejna atrakcja.
Dobrze, że mamy serca jeszcze mocne.
<laughs> No ja chyba sobie muszę <laughs> coś na serduszko zapodać uspokajającego. Pokazać teraz y, parking. Ale piętnaście minut, dziewiętnaście na nogach jest do centrum, do mostu zabytkowego, do Starego Miasta, więc chyba nawet rowerów nie będziemy wyciągać. Zobaczcie, jakie potwory tu stoją. To parking, o którym mówiliśmy, że nie powinno się e, rozkładać oznak, że się kempinguje. To tu ten potwór, do którego się po schodach drewnianych wchodzi. O, proszę. Stoi na podjazdach, które se z desek jakichś znalezionych zrobił. I, i sobie tutaj uskutecznia. I tu następny mistrz świata. Ja nie wiem, jak ci ludzie poruszają się tymi pojazdami. Ja się boję jeździć jumping. Muszę na wszystko uważać. A ludzie podróżują kamperami przerobionymi z aut ciężarowych. Zobaczcie, jaki potwór, do którego też się wchodzi po drabinie. Spuszcza się wodę, tam widzę, spuszczają wodę pod spodem. Do wiaderka chyba, bo tu nie ma e, infrastruktury. Fajne miejsce. Ewa jest zadowolona.
A ty nie?
Ja też jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony, że tu dotarłem przez te pola.
Ja się nie bałam.
O, mam kawkę już, dziękuję.
Naprawdę się nie bałam. Ja już biorę jakiś specyfik, ciasto.
O, proszę bardzo.
Kupiłam ichniejsze, a mianowicie w tym mieście E, la, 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 gdzie byliśmy? Gdzie nocowaliśmy?
La, Larin, le, Larines, o tak.
Larines. Nie wiem, taka jakaś coś francuskiego.
No, tam jest też fajny zwyczaj, ponieważ e, oczywiście sklepy w niedzielę, te duże markety są wszystkie pozamykane, ale ponieważ żaden Hiszpan nie będzie jadł e, bagietki, którą się dzień wcześniej kupiło, bo by go zęby koliło.
Tak. Starej. Tak.
Więc wszystkie te piekarnie, gdzie można bagieteczkę kupić, są otwarte. I my oczywiście też z tego skorzystaliśmy.
A najlepszy numer, bo jest ulica, dobrze mówię, jest ulica i jedzie sobie autko, dwa, dwupasmowa chyba była, tak, że można było tam przejechać, ale tak.
A, tak, tak, są, są dwa pasy kierunku jazdy w jedną stronę.
I cztery auta sobie stoją na tym jednym pasie, awaryjne mają włączone, tak?
Tak.
I w sklepie są za papierosami, za bagietkami.
Powodem, tak, powodem, <laughs> powodem są zakupy. Proszę bardzo, do kawki hiszpańskie.
Nie za dużo, żeby ci brzuszek nie...
<laughs> O. I wracając do tematu, słuchajcie, i oni sobie każdy z tym sprzedawcą dyskutuje, opowiada coś, co nie wiem, ale jest to dyskusja o zupełnie czymś innym, śmieją się. Nikt na nikogo nie, nie, u nas w kolejce natychmiast by było, no albo robi pan zakupy, albo nie. Tam absolutnie nie. Po prostu chill out codzienny.
Co kraj to obyczaj.
Co kraj to obyczaj.
My też mamy piękny kraj, nie ma co.
No i dlatego Hiszpanie żyją dłużej od nas, bo się nie stresują, bo nie pędzą, bo żyją.
Pamiętaj, bo jest słońce.
To jest prawda, że, że wyszliśmy rano dwadzieścia cztery stopnie.
To jest słońce. Teraz ja nie wiem ile jest, bo ja nawet nie chcę wychodzić.
W tej chwili nie wiem, ale jest na pewno grubo ponad dwadzieścia pięć. Więc można rzeczywiście, no jak Ewa zresztą jest w takim stroju, to wszystko wskazuje na to, <laughs> w stroju Ewy, <laughs> prawie.
W stroju Ewy. Nie. A może nie w stroju Ewy.
Ale no w kamperze jest dosyć ciepło, bo wiadomo, że się w czasie trasy nagrzał.
Dobra, zupka się już robi.
I, i co? I no i właśnie, może to powoduje, że ten klimat wymusza na nich, że oni się wcale nie spieszą.
Jakie jest przysłowie? My mamy co?
Przysłowie jest tak, powie, powiedzenie Greków i Hiszpanów.
My mamy zegarki, a oni mają czas.
Tak jak Ewa powiedziała, wy macie zegarki, a my mamy czas. I to wygrywa, wygrywa na każdym kroku.
Tylko wyszliśmy z kamperplacu.
I już policja jedzie na nasz kamperplac.
Policja.
<laughs> Nawet policja może ładnie wyglądać na koniach.
Ale tak dostojnie jechali, jest.
Tak. No i wyszliśmy na Kordobę po obiadku.
Kamperka po obiadku. Jesteśmy chyba przed już wejściem na Stare Miasto. I co? I w ogóle Kordoba i
Jest o tyle ciekawa, że łączy w sobie trzy kultury.
trzy kultury
Muzułmańską, żydowską i chrześcijańską.
i chrześcijańską. Dlatego jest tu ogrom, ogrom y, różnych zabytków, ciekawych miejsc i pomieszane jest to dokładnie.
I pomieszanie tych, tych zabytków.
Uliczki oczywiście też są ponoć tutaj piękne. Zobaczymy.
Obecnie jesteśmy przed...
Alcazar otwarty będzie dopiero we wtorek. Dzisiaj mamy niedzielę. Ludzi masa przechodzą, <laughs> zaglądają tak jak i my przez te kraty. Tam jest pani nawet zagląda. No niestety nie można wejść. A pałac jest po prostu przepiękny. Zawiera w sobie ogrody, fontanny, Mozaiki rzymskie. Masa, masa tego jest.
A, a z którego wieku jest ten Alcazar?
Trzynastowieczny pałac.
A, z trzynastowieczny pałac.
Tak, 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 tak.
Tutaj mamy wejście do tego pałacu Alcazar i recepcję niestety nic więcej nie da się nagrać.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
No i przed nami ukazał się wielki meczet w Kordobie, Mesquita, pochodzący z ósmego wieku, ale był wielokrotnie przebudowywany. I teraz służy za katedrę rzymskokatolicką diecezji Kordoba. W ogóle, wiesz co, meczet stanął na miejscu kościoła wzniesionego przez Wizygotów, panujących tu przed przyjazdem, najazdem arabskim na Półwysep Iberyjski.
O.
Na tej budowli jest jedna w ogóle z najbardziej znanych meczetów na świecie. Głównie dzięki słynnej sali z lasem kolumn.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Wiecie co? I tak jak mówiliśmy, z jednej strony mamy tutaj kulturę i chrześcijańską, a idziemy obok i mamy już tutaj architekturę yy, arabską.
Chrześcijańską i dosłownie idziemy obok arabską.
Tak jest, tak jest. O. Taki miszmasz.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to It all. But in the end, it doesn't even.
Jezu, jakie to jest ogromne. Ogromne. No wejść nie możemy. Yy, piesek jest, nie wolno, absolutnie. No ale dowiedziałam się, że po rekonkwiście Hiszpanii postawili na środku meczetu katedrę gotycką. Jest największym byłym meczetem w Europie. Jej powierzchnia to jest około dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych.
Jezus Maria.
No cudo, no cudo, cudo. W środku musi być przepięknie. Ja... Kilka bram wejściowych ma ten meczet.
W zasadzie z każdej strony świata.
I tu jest, proszę, chrześcijaństwo, nie? A tam kolejna brama już jest w stylu, nie?
Tak.
Zrobionym arabskim.
Muzułmańskim.
Arabskim, muzułmańskim.
Muzułmańskim, tak.
Muzułmańskim. Idziemy w moje ulubione uliczki.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Trafiliśmy na ulicę Żydowską i będziemy chodzić. Ponoć jest tu bardzo wiele uliczek, zakamarków i ponoć przepiękne patia. Można sobie zajrzeć do nich. Nie wiem, czy nam się uda. No, ale to się wszystko jakoś tam sprawdza, nie? Wszystko widać, pięknie.
Tak, i rzeczywiście te kultury się przeplatają i tutaj wszystko to, te uliczki, z jednej strony uliczka żydowska, tak jak w tej chwili jesteśmy, a wystarczy się odwrócić i wychodzi się tam, gdzie jest ten, ta, ta ogromna bazylika.
Tak, tak, tak.
Podążamy tą, tymi uliczkami dzielnicy żydowskiej,
Mamy zamiar jeszcze trafić na most rzymski zachowany.
rzymskiej.
Do dwudziestego wieku był używany, tak?
Tak. W tej, w tej chwili o
I został zamknięty. Nie ma ruchu kołowego, żadnego. Służy jako
deptak.
deptak, brzydko mówiąc. No i tutaj już właśnie jest taki jedno. Patrz, jakie piękne. To jest wejście do hotelu. Można wejść, jest otwarte. Chyba tu nic się nie stanie. Nie.
No niestety przez kraty. Bo tutaj, tutaj, tak?
To górka. Plac kolejny, malutki. Plaza de Abades.
I słuchajcie, chodząc sobie tymi pięknymi uliczkami
Dotarliśmy na najbardziej znany, a mianowicie zabytek starożytny most rzymski.
do najbardziej takiego znanego rzymski, który był wybudowany
Powstał w pierwszym wieku przed naszą erą.
przed naszą erą.
Tak. Warto pamiętać, że ta budowla, ten most zmieniał się na przestrzeni wieków. Zostały tak naprawdę z tych czasów same fundamenty. Obecnie ma ten most szesnaście chyba przęseł, o jedno mniej niż za tych czasów starożytnych.
Tak, o jedno mniej. No i
I taka ciekawostka, nie ciekawostka, do dwudziestego wieku stanowił, no był takim mostem przeprawowym.
jedyną, jedyną drogą przeprawową, tak. A jednocześnie most, słuchajcie, stanowi część starożytnej drogi prowadzącą aż z Kadyksu do Francji.
Mm.
W tej chwili most jest już zamknięty, nie jest w ruchu samochodowym, jest tylko dla ruchu pieszego zwiedzających. Oczywiście na moście mnóstwo artystów.
Tak, no tak czytaliśmy, ale słychać już muzykę, także zobaczymy.
Już, już słyszymy w tle, tak, że zobaczymy.
A jeszcze ten obecny wygląd y, jest przede wszystkim efektem przebudowy właśnie tego mostu w ósmym wieku przez arabskich zdobywców miasta.
O.
No, tak to wygląda, zobaczymy.
Idziemy zobaczyć, jak ten most wygląda.
Jesteśmy, wchodzimy.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't.
No i moi drodzy, dotarliśmy do największego placu, a mianowicie Plaza de la Corredera. Jest to największy plac w Kordobie z siedemnastego wieku. E, Plac jest taki związany z historią. Jego nazwa wywodzi się od walk byków, które niegdyś odbywały się tutaj, w tym miejscu.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't.
A teraz wchodzimy przez ciemny zaułek, żeby zobaczyć patio i mieszkanka.
Patio i mieszkania. Możesz sobie tam zieleń tutaj.
Proszę. I tu już jest cisza, spokój.